Witam moi drodzy serdecznie, już za chwileczkę rozpoczną się dzisiejsze emocje w skokach narciarskich. Czwartkowy turniej oczywiście. Czwartkowy turniej online, będzie to prawdopodobnie Team Cup, z tego co pamiętam. Zobaczymy, jaka będzie frekwencja oczywiście tego turnieju. Na ten turniej mamy prawo się spóźnić, dlatego że to jest turniej czwartkowy. To jest turniej taki neutralny, czyli który możemy rozgrywać, ale nie musimy. Natomiast jeśli mamy możliwość, to oczywiście rozgrywamy. Natomiast to jest ten jedyny turniej w tygodniu, kiedy jest nam wybaczone spóźnienie, tak, bez żadnych większych konsekwencji, no bo frekwencja tego turnieju jest zazwyczaj najniższa, jeśli chodzi o wszelkie turnieje, które są rozgrywane. Mhm. Za chwileczkę sobie sprawdzimy, jak wygląda sytuacja. Mhm. A więc za chwilkę oficjalnie rozpocznie się dzisiejszy turniej.
Gdzie teraz te naleśniki?
Mm.
Później?
Tak za pół godziny.
No to powiesz.
Ania, mówię, że za pół godziny. Że to na spokojnie.
Kurwa. O matko, proszę zobaczyć, jak nam się fajnie ściemnił ekran. Jestem pod wrażeniem swoją drogą, że tak ładnie, że nam się ten ekran ustawił. Wchodzimy w frekwencję. Tradycyjnie, jak turniej czwartkowy, to frekwencja jak na lekarstwo. Dzisiaj, no chociaż będzie z kim powalczyć w tym konkursie. Dobrze, że nie ma Langenbergu, że nas omija. A Geba był, był złym wyborem na rozgrzewkę. Sofia Trunz, Łukasz Głos, Men. Oczywiście realnie będziemy z Menem walczyć o pierwsze miejsca w konkursach, natomiast y, minimum, co będziemy oczekiwać, to drugie lokaty.
Ale nie psuło, jak mówiłem serwisie. A nie, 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 nie.
No to zaczynamy.
Ania, chodź może pomidory.
Zaczynamy dzisiejsze zmagania.
Chodź, opasek kupię.
<clears throat>
Chodź, Ania.
Jedna drużyna. Oczywiście na razie zaczynamy od trzeciego miejsca w kwalifikacjach. Oczywiście w konkursie liczymy na więcej, ale ten skok nie wiem, czy dał nam więcej. sto dziewięć i pół. No niestety nie. <clears throat> Unikam ostatniego miejsca, ale, ale niestety nic poza tym. Skok nowy trochę lepszy. Ale znaczy to drugie miejsce tak. Zaczynamy obiecująco. Sobie po tym, co puszcza grę. Przed nami jeszcze siedemnaście konkursów, także tutaj oczywiście no, względnie jest jeszcze czas na dzisiaj. Dla nas tutaj. Na rozgrywanie tej batalii, która trwa najlepsze. Przed nami pierwsze loty. I już w drugim konkursie pierwsze loty, ale początek sugeruje, że może być kłopot. Na razie w topa sto osiemdziesiąt siedem metrów. Zobaczmy, co będzie w konkursie. dwieście pięć i pół. No, zgodnie z przewidywaniami tutaj mm, bez błysku, bo rywale odlecieli. Niespodziewanie nawet Łukasz Głos sobie poradził, odlatując już wyraźnie.
My w serii finałowej niewiele zmienimy, natomiast no, unikamy powtórki z serii próbnej, kiedy to był kompletnie nieudane. Teraz chociaż te loty oba powyżej dwustu metrów. Rating minus jeden, ale, ale widzieliśmy, że tak może być. Za chwilę Rena i taka pierwsza okazja, żeby powalczyć o pierwsze miejsce, bo Rena to jest mniejszy obiekt, to tutaj realnie y, szanse z menem się wyrównują pod pewnym względem, więc tutaj na pewno te szanse na ewentualne pierwsze miejsce indywidualnie będą większe. Czy my te szanse wykorzystamy, to już inna sprawa. No i to początek dziewięćdziesiąt sześć metrów.
Ja mówię, no to taki proszę chyba zrobić. Kamereczki położę.
dziewięćdziesiąt sześć i pół. No niestety walczymy tylko o drugie miejsce i to tak pod znakiem zapytania, czy będziemy w stanie o to drugie miejsce powalczyć. Być może tak, bo drugi skok będzie lepszy, więc jakaś nadzieja się pojawi. sto i pół metra, no jest to drugie miejsce. Yy, Łukasz Głos miał trochę farta, my niestety nie. To Men tutaj zawalił sobie ten konkurs w pewnej mierze. Yy, mamy ten punkt odrobiony dzięki tej naszej postawie tutaj. Yy, za chwilę Courchevel. Duża skocznia. Rozmiar sto trzydzieści pięć metrów. Francuska skocznia, jak wiemy. Zaraz zobaczymy, czy będzie lepiej, czy gorzej. Liczymy oczywiście na ciekawą rywalizację. Przede wszystkim dwunasta belka startowa. Mocny wiatr, ale, ale czy parnate, no to już inna sprawa. Widzimy, że raczej w plecy, bo tutaj ledwo punkt się osiągnęło. sto dwadzieścia pięć metrów to nie był zły skok. Hmm, oczywiście nasze drugie miejsce w tych kwalifikacjach tej serii próbnej. E, zobaczmy, e, co da nam konkurs. No, trochę lepiej. sto dwadzieścia osiem i pół metra, mamy szansę te zawody wygrać. Tracimy tylko trzydzieści punktu do pierwszego miejsca. A więc niecałe pół metra, ale seria finałowa to nasza porażka. Pierwsza wtopa dzisiejsza taka nasza ewidentna, jeśli chodzi o próbę konkursową. Spadamy na trzecie miejsce, no nie może być inaczej. Łukasz Głos tutaj, wydaje się, że tak on by wygrał, bo tutaj przepuścił atak na sto trzydziesty metr. Więc podejrzewam, że i tak tutaj ta przegrana byłaby napisana dzisiaj w tym kontekście. Za chwilę Zakopane. Duża skocznia, rozmiar sto czterdzieści metrów, dwunasta belka startowa. No i zobaczymy. Początek sto trzydzieści cztery metry, nie będzie źle. Drugi wynik. Czyli gdzieś tam pojawia się nadzieja na, na nasz lepszy występ.
Teraz sto trzydzieści dwa i pół. Tego już to jest drużyna mieszana, skoro mamy trzech Polaków, no nie. Swoją drogą. Yy, ale ma tego, że wiadomo, kto będzie czwartym zawodnikiem. Też nie musi być koniecznie Polak. My w sierpniowej bronimy się, wygrywamy zawody. No, mamy to, na co, na co czekaliśmy, czyli ten wygrany konkurs. Mówiliśmy, że będą ku temu okazję, no na szczęście choć jedno udało nam się wykorzystać. Wysoko padem. Teraz jest skocznia w słoweńskim Kranju. Um, czy będzie łatwiej? No niekoniecznie. Piąta belka startowa, rozmiar sto dziewięć metrów. Yy, zaraz się przekonamy, co nas czeka. Na tym obiekcie na początek sto cztery metry. Miejsce trzecie, ale niewielka strata do drugiego miejsca. Tam tylko chyba dwie dziesiąte straciliśmy. Czyli rokowania nie będą oczywiście przeciwko nam, tylko właśnie w naszą stronę. W konkursie wygląda to podobnie, chociaż miejsce będzie drugie indywidualnie. No. Minimalnie drugie niestety. Na trzecim miejscu przewagę mamy znikomą, siedem dziesiątych punktu. Więc w tej chwili musimy obronić te drugie miejsce i chyba się uda, bo skok ładnie. Nie wierzę. Nie wierzę w ten pech. Gdyby skoku się udało ustać, być może byśmy nawet zawody wygrali po raz drugi z rzędu. A przed nami Titisee Neustadt. Trochę bolesna porażka, bo na stratę punktu ratingowego. Za chwilę Titisee Neustadt. Ehm, niemiecka oczywiście skocznia. Piąta belka startowa, rozmiar sto czterdzieści dwa metry. E, początek sto trzydzieści trzy i pół. No, tragedii nie ma. Ale u kogoś lepszy. Men być może też będzie solidniejszy. Nie, Men minimalnie przegrywa. Minimalnie przegrywa pół metra. Także no tutaj takie znak zapytania się pojawia, o którym będziemy w stanie powalczyć. Skok no, konkursowy trochę lepszy prezentujemy. sto trzydzieści pięć i pół metra. No i proszę! Jest szansa na zwycięstwo, bo mamy siedem punktów przewagi nad drugim miejscem. No, no. Chyba szansa wykorzystana, bo drugi skok też będzie ładny technicznie. Trochę oszczędniej z metrami, ale wygrywamy. Konsekwencją. Mamy szczęście tym razem. Druga wygrana, indywidualna oczywiście. Tutaj dla nas. Wojciech Muszyński dołączy do turnieju. Mamy punkty ratingowe odrobione ponownie. No i ten rating na razie bronimy. Prawda? Na razie ten, ten rating utrzymany. Czekamy na to, co będzie dalej. Teraz z Wojciechem Muszyńskim, więc będzie trudniej o tego typu sukcesy, no bo Muszyński będzie głównym faworytem teraz tych konkursów. Yy, początek niestety zły. sto sześć metrów, siedemnaście, siedemnaście i pół od sędziów, szkoda. Szkoda, że tak się ten skok ułożył, ale miejmy nadzieję, że w konkursie będzie lepiej. Choć gwarancji oczywiście nie będzie, kurwa. Ale ładny skok. sto trzydzieści pięć metrów, troszkę turbulencji, cholera. No i mamy drugie miejsce.
Który sugeruje, że może być ciekawy konkurs. No. Miejmy nadzieję, mamy drugie miejsce, jest szansa na sukces tutaj. E, niestety się nie uda, bo drugi skok już nie tak dobrze na progu. Szkoda. Szkoda, no. Dobrze, że nie ma tego błędu, co w serii próbnej, gdzie to mamy drugie miejsce utrzymane szczęśliwie. Kurde, jak się to stało, to nie wiem. Ale drugie miejsce utrzymane dzięki notom sędziowskim. Mamy punkt ratingowy. Niesamowite, co to się stało. Niesamowite. Mamy trochę farta oczywiście. Za chwilę Sapporo. Ale to co się stało <laughs> teraz, ja to myślę, kurde, że będzie trzecie miejsce pewnie. Na czwarte nie było szansy, żebyśmy spadli, bo to nie był fatalny skok. Więc myślałem, że będzie chociaż to trzecie miejsce, ale że będzie czwa- drugie, że będzie drugie, to bym się w życiu nie spodziewał, że będziemy mieli takiego farta teraz. Teraz Sakurayama, proszę Państwa. No początek jako tako. sto trzydzieści dwa metry, neutralne warunki, mamy drugie miejsce. Wygrywa Muszyński bez niespodzianki. Jorke, Jurkę Korka. Za chwilę dołączę do rywalizacji, czyli znany fiński zawodnik, który rywalizuje z nami od jakiegoś tygodnia. E, teraz no tutaj nie, nie za dobrze, sto dwadzieścia osiem metrów. Walczymy realnie o miejsce honorowe, trzecie z Łukaszem Głosem. Ta walka nie będzie niestety prosta. Muszyński wyraźnym liderem o piętnaście punktów. Nas wyprzedza. To przewaga więc w granicach ośmiu metrów, przeliczając to na metry. Yy, ładny skok finałowy prezentujemy. sto trzydzieści dwa metry, ale walkę przegrywamy. Yy, dlatego punkt tracimy. Zostało dziewięć konkursów, proszę Państwa. Oczywiście całe lata będzie w, jednym, w jednej transmisji, nie będziemy tego rozdzielać, bo to nie ma sensu. Yy, Bischofshofen przed nami. Siódma belka startowa. Rozmiar skoczni sto czterdzieści dwa metry. La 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 la. Początek sto dwadzieścia siedem i pół metra, wysokie noty, ale to będzie miejsce czwarte prawdopodobnie. Pokonamy tylko Korka. Czyż tak mi się wydaje? No właśnie. W konkursie trzeba skoczyć po prostu lepiej. O te kilka metrów. To niby tylko kilka metrów, ale czasami jest to nie, nieuchwytne nadrobienie od metrów, prawda? Teraz sto dwadzieścia siedem metrów, miejsce czwarte. Mamy dwie drużyny, w mieszanej drużynie jest Korka, z którym walczymy, być będziemy w następnym pojedynku oczywiście. Też o to, o to, żeby być w pierwszej drużynie zamiast w drużynie samotnika. W serii próbowej nic się nie zmieni, będziemy bronić tego miejsca czwartego tylko. sto dwadzieścia dziewięć i pół metra, no i ta misja nam się oczywiście uda. Ratingowo niestety dobrze nie będzie, bo przegrywamy z Łukaszem Głosem, który ma od nas niższy rating, więc rating nam musi spaść o jeden punkt. Do końca osiem konkursów, a więc około dziesięć dwanaście minut do końca, proszę Państwa.
Do końca oczywiście, no i zobaczymy, jak z tym ratingiem będzie finalnie. Czy utrzymamy ten rating do końca, czy jednak będzie z tym problem. Soczi. dwudziesta ósma belka startowa. Wysoka belka, ale praktycznie bez wiatru. Czyli neutralne warunki. No i mimo <laughs> tego wysokiego rozbiegu mamy tylko sto dwadzieścia sześć i pół metra. Ale indywidualnie wypada to nieźle, bo daje nam to trzecie miejsce. Czyli są jakieś nadzieje. No coś dobrego. Ale no w konkursie niestety tej nadziei już jesteśmy pozbawieni. Znowu notujemy w topę. sto dwanaście i pół metra. No, nawet Korka nas pokonuje tutaj. Łukasz Gospodnie też da radę. Korka ma nad nami przewagę szesnastu punktów. A Łukasz Głos, czyli będzie przypadkiem wyrzucony, bo długo to trwa. No może znowu będzie mniej warta, no nie. Coś dziwne to było. Strasznie długie wyczekiwanie. No, wydawało się, że może go wyrzucili jednak tutaj. Nie będzie tego pierwszego skoku zliczonego. Sylwii mówi, bronimy honoru, ale to będzie... No, czwarte miejsce szczęśliwie. Pokonujemy tutaj Korkę. Eee, za chwilę lody na Vikersundbakken. Dwunasta belka. Oj, oj, oj. Lekko spóźniony skok, ale to lekko odbije się całkowicie na locie, który wynosi sto osiemdziesiąt trzy metry. Na razie mamy drużynę wciąż tą pierwszą, no bo Korka wypadł jeszcze gorzej. Wylądował jeszcze sześć metrów bliżej. My musimy się postarać w konkursie, ale się nie postaramy niestety, będzie problem. Tym razem nie spóźniamy lotu, co prawda, ale też brakuje tych metrów. sto dziewięćdziesiąt pięć i pół. Korka nas pokonuje tym razem o siedem punktów. Mm. I znowu sobie bronimy honoru. Także mamy teraz znowu taki gorszy ewidentnie okres. Grozi nam najniższy rating mm, po tym konkursie. Drugi lot na szczęście lepszy. dwieście dziewięć i pół metra, no będzie czwarte miejsce, pokonujemy Korkę. Ale przegrywamy z Łukaszem Głosem, do tego punktu tracimy, będzie najniższy rating. I teraz Holmenkolbakken. Jedna z ostatnich okazji, żeby coś tutaj ugrać jednak dobrego. E, mieliśmy dwa wygrane konkursy dzisiaj, tak? Może będzie ten trzeci właśnie na Holmenkollen. Dobrze by było. Tutaj na wzgórzu. Pięknie się postarać. No na razie sto trzydzieści metrów, obiecujące kwalifikacje, drugie miejsce. Oczywiście interesuje nas podium, więc nastrój taki, że jest to podium, jak najbardziej nam pasuje. No i teraz tylko trzymać kciuki, żeby, żeby udało się ten potencjał wykorzystać oczywiście.
Aj. No niestety, dzisiaj coś, coś niestety, no nie mamy tego szczęścia. Być może wywalczymy trzecie miejsce, bo Muszyński i Korkę zawalili pierwsze skoki. Mamy szansę jeszcze ich pokonać, jeśli by popełnili dalej te same błędy. Ale no to jest niewiele szans, bynajmniej w przypadku Muszyńskiego, który pewnie będzie już spotubowany przed serią finałową. My bardziej walczymy o honor znowu. Skok finałowy sto dwadzieścia osiem metrów. Nie uda się. Nie uda się, bo także i Korka się tutaj przebudził. Nie tylko Muszyński. Muszyński skończył, skończył do zawodu na trzecim miejscu, obronił to trzecie miejsce, tracimy dwa punkty ratingowe. Grozi nam ujemny rating dzisiaj. Nieznacznie ujemny prawdopodobnie, ale jednak, ale jednak grożą te straty, które wydawało się, że jednak nam nie grożą. Whistler. Zostało pięć konkursów. Whistler, dziesiąta belka startowa. Rozmiar sto czterdzieści dwa metry. No i widzimy, jak to wygląda. No. sto trzydzieści sześć i pół metra i wygrywamy kwalifikację. Tak. No brawo. Będzie obiecująco. Będzie trochę presji. No ten skok w konkursie to już sto dwadzieścia dziewięć i pół metra. No tragedii nie ma, bo miejsce czwarte. Pokonujemy Korkę. Nie, no, o trzy metry. Przeliczając naszą przewagę na odległość. Seria finałowa. Próbujemy z tego czwartego miejsca zrobić utrzymanie czwartego miejsca. Tym razem sto trzydzieści i pół metra, wysokie noty, czwarte miejsce. Utrzymaliśmy te miejsce. Przed nami lody w Harrachowie. Dziewiąta belka, rozmiar dwieście pięć metrów. No, sto osiemdziesiąt osiem i pół. Miejsce czwarte. No, szału nie ma. sto osiemdziesiąt dwa i pół metra. Ale indywidualnie jest na zasadnie trzecie miejsce. Minimalnie.
Czwarty zawodnik traci nas tylko dziewięćdziesiąt punktów, więc tę walkę o podium możemy łatwo przegrać, ale może, może jednak wygramy, bo ten drugi lot będzie lepszy. sto dziewięćdziesiąt sześć metrów. Jest! Jest! Jest wygrana, brawo! Men nie dał rady. Ale nasza też nie daje rady, jest bez zmian. No to zostało nam ostatnie pięć minut, proszę Państwa. Przed nami duża skocznia po Oberstdorfie. Time. O, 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 o. Dziesiąta belka. Rozmiar skoczni sto trzydzieści siedem, obiecujące kwalifikacje. sto trzydzieści trzy metry daje nam bowiem wynik drugi. Ile to wskazuje? Ben byli pewnie trzeci. No. Przewidziałem to. Łukasz Głos wygrywa kwalifikację o punkcik. No teraz sto trzydzieści jeden, dobre noty, ale tylko czwarte miejsce. Nie grozi nam piąte, bo wezwali konkretnie korkę. Ale czy mamy szansę tutaj wywalczyć trzecie miejsce? No być może. sto trzydzieści cztery metry, wysokie. No to jest trzecie miejsce. Pokonujemy Łukasza Głosa. O pół metra. Zawody wygrał Men. Dwukrotnie lądując nadal w stałej stawce. Rating nasz bez zmian. Niestety. Rating Łukasza Głosa wzrósł w dwa dni o ponad trzydzieści punktów ratingowych. Taka ciekawostka. Trzynasta belka, Bergi z Innsbrucku. Początek sto dwadzieścia sześć metrów. Trzecie miejsce w kwalifikacjach. Oczywiście nadzieję mamy na więcej. I mamy nadzieję, że słusznie. Te nasze nadzieje takie są. Że są one rzeczywiście uzasadnione. Zobaczymy. Niekoniecznie. sto dziewiętnaście i pół metra. Miejsce trzecie. Trochę szczęśliwie. To miejsce trzecie. Bo warunki najwidoczniej tak się pogorszyły mimo wszystko.
sto dwadzieścia dwa, miejsce trzecie utrzymane. No dobrze i tyle. Trzecie podium z rzędu. No i jest to punkcik ratingowy. Został ostatni konkurs. W Paradzie lato na dużej skoczni. Ostatnia potyczka, ostatnia wojna nerwów. Prawda? jedenasta belka. Wow! sto trzydzieści siedem i pół metra, ładny lot. I daje nam chyba wygodną kwalifikację też w pewnym stylu. Tak. No i szansa, by pójść za ciosem w konkursie. No niestety. Zabrakło i metrów, i odległości, i metrów, i stylu. Niestety ostatnie miejsce po serii. Walczymy o honor w serii finałowej, żeby jakoś to w miarę solidnie jednak zakończyć. No i to się chyba uda, bo druga próba będzie lepsza i metrem, i stylem, bo to była ładniejsza próba. sto trzydzieści pięć metrów i to będzie miejsce, które czwarte, czyli honor obroniony. Ehm, tutaj indywidualnie wygrał Men. No i widzimy końcową klasyfikację, rating minus cztery dzisiaj, ale jutro mamy nadzieję na rewanż, bo jutro oczywiście Normal Hills, czyli ten turniej, w którym powinniśmy mieć więcej swoich szans, tych pozytywnych. Natomiast no tak, wygrywają mieszane drużyny, które wygrały wszystkie konkursy. Druga mieszana drużyna oczywiście miała tylko jednego zawodnika, więc analogicznie zajęła drugie miejsce po dziewięciu drugich miejscach łącznie. Tak to wygląda. Jurka, Korka, Acho, Łukasz Głos, Men, Wojciech Muszyński, no i jeszcze oczywiście e, swego czasu e, Sofia Trunc. To była dzisiejsza frekwencja licząca łącznie sześciu zawodników. My pięknie dziękujemy. Czekamy na wyzwanie jutrzejsze. Jutro, tak jak wspomniałem, nasz pionierski turniej, gdzie oczywiście będziemy starać się przełamać lody z dzisiejszego dnia, kiedy ten turniej do końca szedł po naszej myśli. Jutro mamy nadzieję, że będzie bardziej po naszemu. Chociaż oczywiście no, nadzieję można mieć, a w praktyce może wyjść różnie. Także zobaczymy, co przyniesie los. Aż trzech zawodników trenuje sobie na fikcyjnych obiektach. Korka, Muszyński i Łukasz Głos. Oczywiście my trenować nie zamierzamy, szykujemy się na jutro. Jutro czeka nas także turniej Mistrzostw Świata, więc jutro dwa turnieje. Dzisiaj wyjątkowo tylko Team Cup. Także pięknie dziękujemy i do jutra.
Ps.